Hej, ważna wskazówka. Słuchajcie, gdy widzicie, że jest zadanie, zapauzujcie sobie i spróbujcie rozwiązać sami. A dopiero potem możecie zweryfikować, czy dobrze myśleliście poprzez włączenie ponowne filmiku. Myślę, że dzięki temu najlepiej skorzystacie z materiałów. Hej! Z tej strony Janek, witajcie na platformie zday kropka p l. Dzisiaj podsumujemy sobie dział, który się nazywa kwasy, czyli powiemy sobie o wzorach i nazwach soli, powiemy sobie o dysocjacji jonowej, czyli o tym, jak kwasy się rozpadają na jony, powiemy sobie także o tym, jak powinniśmy otrzymywać kwasy, zarówno beztlenowe, jak i tlenowe, oraz na koniec sobie powiemy o y, pojęciu pH. No i dobra, mamy tutaj obrazek, który nam y, przedstawia akumulator. Y, do akumulatorów samochodowych y, używamy y, kwasu siarkowego sześć. Także y, to jest, y, jakby ten akumulator nawiązuje jakby do działu, którym się zajmujemy. Dobrze, to zaczynamy. No więc będziemy sobie ćwiczyć poprzez rozwiązywanie różnych zadań. No więc mamy pierwsze zadanie. Napisz nazwy kwasów o podanych wzorach sumarycznych. No więc mamy tutaj pokazane kilka kwasów i spróbujemy sobie na te y, pytanie odpowiedzieć. Zobaczcie, że może na początku podkreślmy sobie kwasy tlenowe i kwasy beztlenowe. No więc kwasami beztlenowymi będzie ten pierwszy kwas, bo pamiętajcie, że y, kwasy beztlenowe to są takie, które po prostu nie mają tlenu, czyli y, nie będzie literki O w kwasie. Więc tutaj mamy pierwszy kwas beztlenowy, tu jest drugi kwas beztlenowy, a tu jest trzeci kwas beztlenowy. Pozostałe dwa są kwasami tlenowymi. No dobra, no to teraz jaka jest różnica w nazewnictwie? Pamiętajcie, że jeżeli jest kwas beztlenowy, to tak jakbyśmy pisali nazwę od końca do początku, czyli od tego pierwiastka drugiego do pierwszego. Czyli nazwa tego pierwszego kwasu to będzie, to będzie kwas chloro od drugiego pierwiastka wodorowy.
Drugi kwas beztlenowy tak samo, znaczy poprzez analogię będziemy podobnie nazywać, czyli zaczynamy od drugiego pierwiastka i później do pierwszego, czyli będzie kwas siarkowodorowy. I na końcu będziemy mieć kwas bromowodorowy. Czyli jeżeli spojrzycie sobie na tablicę, na układ okresowy pierwiastków, to możecie zauważyć, że mamy tam w jednej linii fluor, chlor, brom i jod. Oraz obok będziemy mieć siarkę i selen. Na, i to w zasadzie są wszystkie pierwiastki, które tworzą, znaczy wszystkie pierwiastki, które musicie znać. Są inne, ale, ale te są najważniejsze. Jeżeli te, jeżeli będziecie wiedzieli, że te pierwiastki mogą z wodorem tworzyć kwasy beztlenowe, to, to, nam, to, to Wam to w zupełności wystarczy. Czyli tutaj piszemy, w przypadku fluoru, chloru, bromu i jodu potrzebujemy jeden atom wodoru, a przy siarce i selenie potrzebujemy dwa atomy wodoru. Więc tutaj po prostu musicie sobie to uwzględnić. Także tak piszemy, z tych pierwiastków korzystamy i tak piszemy sobie nazwy kwasów beztlenowych. Natomiast nazwy kwasów tlenowych to są tak jakby traktujemy te centralne pierwiastki, czyli te na samym środku, jako, no, no, traktujemy je jako odnośnik, czyli jakby takie najważniejsze pierwiastki, od których tworzymy przymiotnik, czyli takie określenie, y, określenie kwasu właśnie od tego głównego atomu. Więc, ten, y, więc nie przedłużając, ten kwas tutaj y, to będzie się nazywał kwas siarkowy, a ten drugi będzie się nazywał kwas fosforowy. Może go tutaj zapiszemy sobie.
I teraz bardzo ważne, bo nazwy, te, te nazwy kwasów tlenowych, one nie są kompletne. One y, nie są doprowadzane do, y, do końca, y, dlatego że musimy jeszcze podać wartościowość atomu centralnego tutaj w tym kwasie. Dlatego też y, musicie sobie zapisać, e, znaczy musicie sobie y, y, rozpisać po prostu wzór kwasu. Ja to pokażę na przykładzie kwasu siarkowego, y, jak powinno się to robić. Przypominam, że jeżeli nie, nie pamiętamy, nie znamy wartościowości kwasu siarkowego, to sobie możemy zrobić tutaj x. Y, wodór zawsze ma wartościowość jeden w, w kwasach. Tlen w związkach, znaczy tlen w kwasach ma wartościowość dwa. I teraz robimy taki, taką rzecz, że może tą dwójkę jeszcze napiszę, żeby wyraźniej, żeby, żeby to było na sto procent dla każdego widoczne. Czyli tutaj mamy dwójkę. I teraz robimy operację taką, że po prostu x, takie krótkie równanie, i od wartościowości tlenów pomnożonych razy ilość atomów, czyli dwa razy cztery, odejmujemy ilość, ilość atomów wodoru w skrócie. Czyli tutaj minus dwa. No możemy dopisać, że razy jeden, bo to chodzi też, że tutaj dopisujemy wartościowość wodoru, ale wartościowość wodoru zawsze jest jeden, więc to, to już tak tylko jest, wiecie, napisane tylko, tylko ze względu na to, że tak wygląda wzór, ale to nie jest takie konieczne. Więc tutaj po prostu sobie jest osiem minus dwa, osiem minus dwa, czyli sześć. No i tutaj zawsze jest problem z tym, jaki ten zapis powinien być, czy liczyć cyframi arabskimi, a później prze, przerobić to na rzymskie.
No ale dochodzimy do tego. I mamy kwas siarkowy sześć. Więc tutaj musimy sobie to zapisać. Kwas siarkowy sześć. I tutaj napiszemy sobie w ten sposób, w podobny sposób kwas fosforowy pięć. Teraz słuchajcie, dalej idziemy. Napisz wzory sumaryczne kwasów o podanych nazwach. No to tutaj, no musimy to jakby te nazwy kojarzyć. No tutaj nie ma zmiłuj. Jeżeli chodzi o kwas węglowy, ym, znaczy to wiecie co, może sobie zrobimy w ten sposób, że ja to już sobie usunę i zaczniemy, bo będziemy mieć troszeczkę więcej miejsca. Czyli zadanie drugie. Jakie tutaj mamy wzory? Kwas, ojejku, kwas węglowy to będzie H dwa C O trzy. Kwas jodowodorowy, przypominam, że od tylniego pierwiastka do, do przedniego, czyli będziemy mieć H I. Dalej mamy kwas azotowy pięć, czyli tutaj no mm, albo sobie zapamiętamy, albo po prostu będziemy próbowali to wydedukować, ale niestety w tą stronę jest trochę gorzej. Lepiej, lepiej po prostu już kojarzyć nazwę, znaczy kojarzyć wzór kwasu po prostu. To jest H N O trzy. No i mamy kwas siarkowy cztery. No tutaj yy, no możemy sobie napisać już wzór tego kwasu. No tutaj w drugą stronę to jest troszeczkę yy, trudniej. Tutaj bardziej trzeba pamięciowo do tego tematu podejść. Ewentualnie jak już przynajmniej kojarzymy, jak ten kwas jest zbudowany, nazwa taka typowo przymiotnikowa nam sugeruje, że to jest kwas tlenowy, więc tutaj po prostu sobie musimy, yy, musimy to przewidzieć, że jest na pewno atom tlenu. No i możemy to zrobić, wiecie, w taki sposób, że y, mamy atom azotu i sobie możemy spróbować przewidzieć, ile jest y, atomów tlenu. Y, Jeżeli widzimy, że jest wartościowość pięć, y, to możemy sobie zrobić y, takie równanie, że mamy, korzystając sobie z tego samego wzoru, co było, tylko w innym miejscu będziemy mieć niewiadomą, czyli piątka to jest nasza wartościowość, wartościowość azotu. E, Mamy nieznaną ilość, czyli na przykład N, nieznaną ilość atomów tlenu razy dwa i minus, minus ilość atomów wodoru razy jeden, czyli tutaj mamy jeden razy jeden. Czyli zobaczcie, korzystamy sobie z tego samego wzoru, tylko mamy niewiadomą w innym miejscu, czyli powiedzmy, że nie znamy, nie znamy ilości atomów tlenu i chcemy się dowiedzieć po nazwie. No, więc, więc tak możemy to zrobić. Jeżeli sobie rozwiążemy to równanie, to powinno wyjść nam, e, powinno nam wyjść n równe trzy. Spróbujcie sami, zobaczcie, powinno właśnie, powinniśmy do takiego wyniku dojść. To jest kolejny slajd z zadaniami, z, znaczy z zadaniem i tutaj widzimy, że mamy do wybrania właściwości kwasów. To zadanie, jeżeli byśmy chcieli je teraz rozwiązać, zajęłoby naprawdę sporo czasu. Niemniej jednak tutaj może prześledźmy chociażby w skrócie, jak, jak będziemy się do tego zabierać. Najlepiej będzie po prostu sobie gdzieś na boku wypisać te właściwości. Więc jeżeli mamy kwas chlorowodorowy, no to tutaj napisz, popatrzymy sobie, czy dysocjuje stopniowo. No tutaj mamy jeden atom wodoru, więc nie dysocjuje nam stopniowo. Jest kwasem beztlenowym. No nie zawiera, nie zawiera atomów yy, yy, tlenu, więc tutaj na pewno literka B musi się znaleźć. Yy, służy do produkcji napojów gazowanych. No to jest taka specyficzna właściwość dla, yy, yy, do kwasu węglowego, więc tutaj ona, yy, ona nie będzie pasowała. Ma właściwości wybielające. No wiecie, no tutaj ewentualnie można się zastanowić, bo jest, jest to środek dodawany do, do, do niektórych wybielaczy, no ale wybielaczem to takim średnio, średnio jest. Jest kwasem nietrwałym? Nie, no jest, jest kwasem zdecydowanie trwałym. Stężony roztwór ma właściwości higroskopijne, no to ewidentnie to jest kwas siarkowy sześć. Mo- mogę tutaj na boku Wam pisać takie ewidentne rzeczy, które pasują do odpowiednich kwasów, żebyście już nie musieli tego jakoś bardzo szukać. Występuje w sokach trawiennych, no to jest taki, taka klasyka, jeżeli chodzi o kwas chlorowodorowy. Jest produktem procesów gnilnych substancji białkowych, no tutaj ta informacja pasuje do H dwa S zdecydowanie.
Jego cząsteczka jest zbudowana z pięciu atomów. No nie jest, ale to po prostu wydaje mi się, że nie jest tu trudno policzyć. Po prostu sumujemy sobie ilość atomów i możemy to łatwo sprawdzić. Dysocjuje trójstopniowo. To znaczy, jeżeli mamy trzy wodory, to wtedy nam dysocjuje trzystopniowo, czyli tutaj pasuje nam kwas fosforowy i żaden inny. Zrobiłem to zadanie bardzo mocno na skróty, ale chciałem pokazać, że są takie zagadnienia, które są e, absolutnymi pewnikami, czyli właśnie kwestia, że służy do produkcji napojów gazowanych kwas węglowy. E, właśnie o właściwościach higroskopijnych to możecie strzelać w ciemno, że to jest kwas siarkowy sześć. Pro, e, produkt procesów gnilnych substancji białkowych kwas siarkowodorowy e, i, e, i to są takie, takie najważniejsze właściwości, które, które od razu można, można mówić, że należą do tych związków. No i właśnie występuje w sokach trawiennych, to jest też pewnik, jeżeli chodzi o pytania na sprawdzianie. Dobrze, to idźmy sobie dalej. E, bardzo ważne e, równanie, które może się przydarzyć, jest to podsumowanie reakcji otrzymywania kwasów tlenowych i beztlenowych. Mamy tutaj y, pokazane nawiązanie do jednej reakcji kwasu beztlenowego i reakcji drugiego kwasu beztlenowego. Jeżeli będziemy chcieli sobie uzupełnić to równanie, no to będziemy mieć tutaj, wpiszemy sobie po prostu H dwa S, powstaje nam siarkowodór, czyli z wodoru i z siarki powstaje nam siarkowodór, a jeżeli dodamy do tego wody, czyli potem H dwa S przereaguje nam z wodą, w takim procesie można by powiedzieć odwracalnym, czyli ze strzałeczkami w obie strony, powstaje nam H dwa S ze znaczkiem A Q, czyli w roztworze wodnym, a tutaj mamy literkę G, która oznacza fazę gazową, czyli siarkowodór przechodzi nam w kwas siarkowodorowy. Identyczna zabawa będzie w przypadku kwasu chlorowodorowego. Na początku, gdy go tworzymy z gazów, czyli z, z wodoru i z chloru gazowego, powstają nam dwie cząsteczki kwasu chlorowodorowego. No i oczywiście robimy dokładnie identyczne równanie, czyli kwas, czyli może sobie, dobra, zapiszmy sobie to, żeby to każdy widział, czyli chlorowodór pod wpływem wody przekształca nam się w kwas chlorowodorowy. I tutaj też literki A Q są potrzebne po jednej i po drugiej stronie. Tutaj, tutaj literka G, tu literka G. Troszeczkę gęsto się zrobiło od tych symboli, czyli tak jak tu na dole mamy literkę G i tutaj też literkę G, a tutaj literki A Q oznaczające roztwór wodny, czyli kwas y, chlorowodorowy tworzy się w wyniku kontaktu z wodą chlorowodoru. Tak poprawnie powinny być uzupełnione reakcje, ale pamiętajmy, że, to, że tu mamy drugi etap. W przypadku kwasów tlenowych jest trochę szybciej, że mamy kwas, ma, mamy tlenek kwasowy, czyli tlenek azotu, do którego dodajemy sobie wody. Powstaje nam, powstają nam dwie cząsteczki kwasu azotowego pięć, czyli mamy tlenek azotu pięć, dodajemy sobie wody i powstają nam dwie cząsteczki kwasu y, azotowego pięć. Natomiast tutaj pamiętamy, że ta dwójka jest dlatego, że tutaj mamy dwa azoty, no i tutaj też musimy mieć dwa azoty, no i w konsekwencji dwa wodory i y, powinniśmy mieć, y, powinniśmy mieć odpowiednią ilość atomów, y, atomów y, tlenu. Więc tutaj mamy sześć atomów tlenu i po tej stronie też mamy sześć atomów tlenu. W przypadku kwasu fosforowego musimy napisać sobie równanie z tlenkiem fosforu pięć, czyli P cztery O dziesięć, plus woda oczywiście. I tak reagują nam kwasy tlenowe, znaczy tak otrzymujemy kwasy tlenowe. No i oczywiście tutaj ważne jest to, żebyśmy te reakcje sobie uzgodnili odpowiednio stronami. Czyli skoro tu jest P cztery O dziesięć, to po jednej stronie jest yy, cztery fosfory, to po drugiej stronie też muszą być cztery fosfory, czyli tutaj stawiamy sobie czwórkę przed yy, H trzy P O cztery, a tutaj yy, musimy jeszcze uzgodnić ilość atomów wodoru. Tutaj mamy dwanaście atomów wodoru, więc tutaj też. Więc tutaj powinna być jeszcze szósteczka, o, w tym miejscu. Czyli napiszemy sobie jeszcze plusik w ten sposób. Czyli mamy P cztery O dziesięć plus sześć H dwa O daje nam cztery H trzy P O cztery. Czyli tak powinno być poprawnie rozwiązane takie zadanie.
No i drugie zadanie, też bardzo takie charakterystyczne, to jest uzupełnić równanie reakcji dysocjacji jonowej kwasów. Na takie równanie, na takie zadanie też musicie być przygotowani. Czyli jak tutaj robimy? Tutaj mamy produkty dysocjacji, czyli ten wodór musiał się gdzieś odłączyć, prawda? Od, yy, od cząsteczki kwasu. Więc tutaj piszemy sobie H dwa S O cztery. Tak. H dwa S O cztery nam dysocjuje na kation wodoru H plus i H S O cztery minus. Kwas siarkowodorowy dysocjuje nam na kation wodoru i na anion H S minus. Tutaj wyraźnie nam brakuje kationu wodoru. Wszędzie musi być kation wodoru na pewno. W każdym równaniu po prawej stronie. No a po drugiej stronie musimy sobie zapisać wzór całego kwasu, czyli H N O trzy. A na końcu mamy jeden z etapów dysocjacji kwasu fosforowego. E, dokładnie drugi etap. Więc musimy sobie napisać, że odrywa nam się jeden atom, znaczy jeden kation wodoru i mamy równanie, że to jest H P O cztery i tutaj dwa minus. Dlatego, dlaczego? Tutaj mamy jeden minus. Jeżeli odrywa nam się jeden wodór z ładunkiem dodatnim, to ładunek ujemny się nam pogłębia. Więc jest H P O cztery dwa minus. Więc to jest poprawnie zapisane e, równanie. No to słuchajcie, zrobiliśmy sobie e, zadanka, które są bardzo typowe. E, możemy sobie to wszystko teraz podsumować. Czyli powiedzieliśmy sobie o nazewnictwie kwasów, o obliczaniu wartościowości pierwiastków w kwasie i wartościowości reszty kwasowej, o dysocjacji jonowej kwasów, o właściwości kwasów, metodzie otrzymywania kwasów i powinniśmy sobie jeszcze powiedzieć dwa słowa o pojęciu pH, e, czym jest odczyn kwasowy i odczyn zasadowy. Odczyn kwasowy jest to taki, kiedy pH jest mniejsze od siedmiu. To jest, to musicie kojarzyć sobie, czyli jeżeli pH jest mniejsze od siedmiu, to jest odczyn kwasowy, a jeżeli jest, mamy odczyn zasadowy, no to pH jest większe od siedmiu. Jeżeli mamy odczyn obojętny, to pH jest równe siedem. To w zasadzie jest tyle, jeżeli chodzi o, o znajomości pojęcia pH. Natomiast przypominam, że w roztworze kwasowym W roztworze kwaśnym oranż metylowy barwi się na kolor czerwony i papierek wskaźnikowy też barwi się na kolor czerwony. Więc przypominam, jeżeli mamy papierek wskaźnikowy, to on się nam będzie barwił na kolor czerwony. No. Także, yy, także gdy P H jest mniejsze od siedmiu i to znacznie mniejsze od siedmiu, mówimy tutaj o P H rzędu jeden, dwa, trzy, coś takiego, no to mamy barwę czerwoną e, papierka wskaźnikowego i e, czerwony roztwór oranżu metylowego. To w zasadzie tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że pomogłem w przygotowaniu do sprawdzianu i do zobaczenia w następnym filmiku. Hej!